Oko, nie zgrywaj się. Co dostałaś na egzaminie? Nominację do Nobla.
Okej, pewnie wszystko da się racjonalnie wyjaśnić.
No to wyjaśnij mi.
Czy ktoś tu może wyjaśnić, dlaczego gadam z pacynkami?
Cóż, Daphne zobaczyła sklepik z pacynkami i uznała, że łatwiej poznać siebie, przybierając postać pacynki. Potem zaczęłaś mówić do pacynek, ale na racjonalność raczej nie licz.
Spójrz. Moja pacynka mojej pacynki ma moją pacynkę i tak dalej. O, jaki samiutki maluszek. Będziesz moim pupilkiem? Dziewczyna i jej króliczek. O, jesteśmy podobni. Lubimy się wiercić, no i mamy fartowną łapkę. Jesteśmy jak dwie krople wody, maluszku.
Spoko! Szanse, że wszyscy zaliczymy atak ducha i wyższe studia są niewielkie, ale jedno z nas przeżyje, by rozwiązać zagadkę.
Tylko ja przeżyję! <laughs>
Milcz.
Przecież to...
Dość, odpuść.
Hmm. Gdzie? Dlaczego masz brodę?
Chyba lepiej zapytać, czemu ty nie masz brody.
Zaczęło się.
Bo nie chcę mieć brody?
Ale ja chcę. Kudłatego się nie czepiasz, że nosi brodę.
Słyszałeś, mój meszku? Dziś zostałeś oficjalnie uznany za brodę.
Pękamy z dumy.
On jest mężczyzną.
Docenił mnie. <laughs> A widzisz, wujku Dave?
Znów pękamy z dumy.
Czy ktoś jeszcze widzi tu świnkę?
No właśnie, spójrz na nią. To bezdomna świnka Kruszynka.
Szczerze mówiąc, nie sądzę, że na tej farmie są w ogóle jakieś bezdomne zwierzęta.
Ta świnka, królik i ja jesteśmy rodzinką, której to członkowie rozpaczliwie chcą od siebie uciec. Typowa rodzina. Lubimy się jak Kudłaty i Scooby, Daphne i Daffy i Dinky. Tak wiele rzeczy nas łączy. Podobne noski, no i jesteśmy ssakami, bo pijemy mleczko.
Proszę was, skupcie się, a ty nie trój. Opowiadałem Beci, że jesteśmy mistrzami dedukcji, a kichanie i smarkanie albo niańczenie w tym nie pomogą.
<laughs> Na zdrówko.
Daphne, spróbuj zawiązać na czymś linę. A ja?
Cześć, chłopcy! Ślizga się! Nie mogę dobrze chwycić! W porządku, spisałaś się. Teraz musimy jeszcze poświęcić się dla sprawy. Nie!
Tak, te mokradła emanują mistyczną energią, która przyciąga potępionych, szukających azylu.
No tak. Cóż, ma pan dzisiaj fart, panie Baju. Rozwiążemy dla pana zagadkę tego potwora.
Nie czaję, co w ten sposób chcesz udowodnić.
Skoro ciągle narzekasz na Halloween, to ja będę się bawić za ciebie, udając Velmę, która dla zabawy przebrała się za zombiulkę.
Wiesz co, nawet za nią nadążam.
Jej logika jest porażająca.
O, mamciu, ale super, Velmo! Tokio cię uwielbia. Jesteś tutaj gwiazdą.
A Daphne, czemu włożyłaś żakiet odwrotnie?
Z przodu było mi zimno, a z tyłu ciepło. Nazwałam go Żak Wspak.
Velmo! Aki! A, przyjaciółek z laboratorium nie zdoła rozdzielić odległość ani upływ czasu. Aki, oto moi przyjaciele.
Sugoi, czadersko! Masz fantastyczny styl!
O, dziękuję. Widzisz? Żak wspak.
Nie ekscytuj się tak, Daphne. Po prostu chciała być miła.
Żak wspak!
Proszę.
Przodkowie bali się mówić o tym stworze. Jest jak posępny cień zamieszkujący te bagna, a żyje tylko po to, by budzić grozę!
Oj, mam Pietra na maksa! A ty mnie, kurczę, jeszcze straszysz gackami?
Sorki, przywołałam je tu zupełnie niechcący.
Styl Velmy.
To zaszczyt, że mogę cię poznać, szanowna Velmo. Stworzyłem tę kolekcję kimon głównie na twoją cześć i pragnę ci ofiarować jedno z nich w prezencie.
Dziękuję, panie Kagawa. Idealny strój na dzisiejszy festyn.
Heh, coś tu poplątałam.
Tak, to widać.
Ale czadowe! Sugojne!
Wiesz, to takie kimono Dafniolo.
Mm.
Spójrz mi w oczy, śmiertelniku. Wyznaj, co wiesz o tym szpetnym, bagiennym stworze.
<laughs> Lubię tę małą. Bardziej szurnięta niż ja.
Czyli nici z tortu.
Skoro upiór dał czadu, rozdzielmy się, by szukać śladów.
O, najpierw zagrajmy w piżamowe gry, by złapać zagadkowy nastrój. Czy lubicie szarady?
Daphne, ale ty...
Dwa słowa!
Tytuł filmu.
Yy, kurczę, miecz świetlny?
Machanie latarką?
Yy, machanie, walka...
Yy, Panna z abażurem na głowie?
Yy,
Dyszący abażur?
Bardzo zdyszany.
Latarenka?
Yy, jakieś dziwne gesty? Yy, wygięcie? Ból gardła?
Użyjcie mocy!
Chomik Narciarz dwa, ten sequel.
Pilot myśliwca!
Latarnia!
Yy, yy.
Eee, um...
Ech, już nieważne. Tylko o co mu chodzi?
Legenda głosi, że wciąż szuka tego złotego zwoju.
Rozdzielamy się.
Um, co się tu dzieje?
Właśnie, czy to moje... To ja?
Kochamy Dafne.
Ktoś sobie żarty stroi.
Dafne!
Aki, hejka! Wiesz, o co tu chodzi?
Dwa miliony użytkowników ściągnęło zdjęcie Dafne. Jest królową sieci.
Super! I teraz ja jestem sławna w Japonii?
O, rety, Dafne, widzę, że stworzyłaś nowy trend.
No właśnie, czadersko, nie?
Ta... Cudnie.
Broda przemówiła! Wracam do Hollywood!
Wiesz co? Chyba wygrałaś. Broda pomogła.
Nie, Fred, miałeś rację. Trochę przegięłam.
Dziękuję! Dobrze, że w końcu przestałaś świrować.
Chyba teraz przerzucę się na wąsiki.
Czekam w wozie.
Wersja polska Master...
Spokojnie, Daffy i Dinky. Obronię was przed tym strachem. Nie puszczę was. O! Ciebie nazwę Dippy. Witaj w rodzinie, która niestety jest w straszliwych opałach. Donald! Nie, to za łatwe. A może...
Dafne, do domu, już!
A! W porządku, Velmo, czaję. To kichnięcie było wymowne. Masz rację. Mam za dużo zwierzaczków i nic mnie z nimi nie łączy. Chciałam tylko zaprzyjaźnić się ze zwierzaczkiem jak kudłaty ze Skubim.
No, do przyjaźni nikogo nie zmusisz. Potrzeba wielu lat miłości, ciarek i głodu, żeby mieć to, co mamy Scooby i ja. To znaczy miłość, ciarki i głód.
E, ale niekoniecznie w tej kolejności.
Wszyscy jesteśmy dziś rozkojarzeni. Velma nie chce się przyznać, że alergia przeszkadza jej w pracy.
Kto to mówi? Jest tu ktoś jeszcze?
A kudłaty i Scooby, cóż, nigdy nie mogą się skupić, więc są w porządku.
No i?
Wybaczcie mi, ale bez siostry nie umiem skończyć ża...
Ża...
Żadnego albumu o australijskim buszu?
Kochani, ten upiór na pewno capnął Trudy.
I co ja teraz zrobię? Straciłam moją ukochaną...
Sól do kąpieli.
Sól do kąpieli? <laughs> Fred, palnąłeś jeszcze gorzej niż ja z albumem.
Nie, nie, spójrz. Sól do kąpieli. A solny trop prowadzi na korytarz.
Może prosto do albumu o australijskim buszu. Wszystko układa się w całość.
Doganiamy go!
To super! Lubimy być bardzo blisko złej latającej poczwary.
Świetny plan, Fred.
Spokojnie, ja... Dafne, co ty robisz?
To ostatnia okazja, by świętować moje urodziny. Proszę, a na urodzinach musi być klaun.
To zaszczyt.
Jest za szybki!
Mam coś ekstra, to tajna broń solenizantki. Witamy na imprezce!
To działa!
Fred, prezenty!
Hej, weźcie te worki! Hurra! Czas na tort!
O, o! Kochani, spadamy!